Witajcie, zapraszam na rozkład dla raka na kwiecień. No o miłości oczywiście, energia osoby, wydarzenia, karty gotowe, zaczynam. Pamiętajcie, rozkład jest ogólny, nie dla każdego, na nie wszystko. Bierzecie to, co wiecie, czujecie, co że jest dla Was. Zaczynamy. Co tutaj w tych najbliższych tygodniach energetycznie wokół Was? Ale tu smuteczki są. Co to za pan tutaj gdzieś jest, który bardzo za kimś tęskni i który przeżywa jakąś niespełnioną miłość. Bardzo do niej tutaj mm, serduszko mu tam gdzieś rwie. Ale co? Tu jest jakaś tajemnica i to wielka, miłosna, strzeżony sekret. No, w tym całym jego pałacu, co on tam robi? No tak, no pracuje, robi różne rzeczy, no ten pałac musi funkcjonować i to, no ta osoba jest w to mocno zaangażowana, ma to na głowie, ale tutaj to o miłość chodzi. Tu jest coś ciężkiego, takiego, nie wiem, gdzieś coś tak mm, doskwiera komuś. No bo tam jest gdzieś taka... Ah, on wzdycha do tej, do tej królowej miłości, do tej kapłanki nocy, do jakiejś pani, która... Ona mu otworzyła oczy, ona mu otworzyła no całe tutaj e, jakieś takie źródełko, bo ona siedzi cała skąpana w tej wodzie i ona go tam, no nie wiem, zaprasza i tak siedzi tak majestatycznie na tym swoim tronie, no i... I tak cicho jest tutaj. Oni gdzieś na siebie patrzą. Tu jest taka ciekawość niezaspokojona. Tu jest poczucie braku, tęsknoty, niespełnienia. Smutne to jest, coś kogoś boli tu. Ja nie wiem, czy to boli was, czy kogoś, kto jest gdzieś obok was, bo, bo ta sytuacja się tak mm, ciągnie. Ja próbuję to od siebie odpędzić, odgonić. Tu są jakieś takie myśli powracające.
No i taka energia takich oczu, ale mnie ktoś obserwuje, ależ ja się czemuś, ja się czemuś muszę przyjrzeć, coś mnie martwi tutaj. Ja lepiej się temu przyjrzę. Uwaga na takie osoby wścibskie, na osoby kontrolujące, na przyglądające się wam mocno. Tutaj ktoś komuś się przygląda. Chce wnikliwie zagłębić się w tą sytuację, no bo jak to on taki wzdychający tutaj jest? Marzy o kimś, kogo nie może dosięgnąć, nie może sobie na to pozwolić, żeby tam sięgnąć. No a tutaj zawirowanie. To jest czytanie o energiach trzecich. Tu jest za dużo ludzi, tu jest tłum, tu jest e, taki, taki czas, kiedy to emocje, uczucia, one mają mocną konfrontację z rozumem, z tym, co zadziewa się w życiu. Nie spuszczamy oczka z kogoś. No nie dość, że wy możecie obserwować kogoś, tak się, no uwaga, żeby nawet nie śledzić, bo to głupie są czasem mm, takie te energie, ale ludzie się tak czasem zachowują, bo tu jest ktoś, kto może kogoś śledzić, kto może go tak męczyć. To jest taka energia, która cały czas mi siedzi na plecach. Za bardzo te oczy, ja mam tego dosyć, jestem przeciążony tym. Tu jest takie obsesyjne przyglądanie się komuś, obsesyjne takie mm, z braku zaufania się bierze i z jakichś takich problemów związkowych, no bo co? Bo jest inna energia i to mnie martwi, bo ja czuję, bo ktoś coś czuje, ktoś jest gdzieś indziej myślami, ciałem, jest tutaj, ale duchem gdzieś on podróżuje po... Oj, gdzie on tam podróżuje? No on podróżuje tak gdzieś tam wokół niej, bo ona też tam siedzi i ona też... Tu są dwie dusze, które y, za sobą tęsknią. One nie mają ze sobą wspólnego tego pałacu. To nie jest ich pałac. Tu jest pałac jednej ze stron. No i co? No i tam siedzi i robi, i obrabia ten pałac i tak dalej, ale tu nie ma poczucia szczęścia. Radą jest, aby wreszcie wyzwolić się z tego, co wam, mm, z czym się źle czujecie w życiu, co was ogranicza przed spełnieniem, przed szczęściem. Po prostu odetnij to, co cię tak zniewala, co powoduje, że jesteś taki skrępowany. On ma związane ręce, on jest cały taki unieruchomiony, jeszcze jest taki pod jakimś ostrzałem. Te, tutaj te ostrza, one go tak chcą skaleczyć, wbić się tak. Jeśli on wykona jakiś ruch, to wtedy jest zagrożony. No i nie może się ruszyć, musi tak jakoś trwać w jakiejś niewygodnej sytuacji, a to już jest taki, zbliża się kres wytrzymałości człowieka w, w moim poświęceniu, w czymś, w czym jest mi po prostu źle.
No i tam gdzieś sobie serce pika, ale uwaga z tym pikającym sercem, bo osoba, która mm, wnikliwie tutaj Was obserwuje, to jest takie przeszywanie człowieka na wskroś i wzrokiem, pytaniami, jakimiś takimi dziwnymi sytuacjami, czujemy się z tym źle, niekomfortowo. A oni za sobą tęsknią. Tu gdzieś jest taka mm, ta potrzeba serca, czułości, bliskości, ona jest niezaspokojona. A to dlatego, że ona siedzi w swoim pałacu, ona ma pałac miłości, ona, tu jest jakaś dusza tej kobiety, e, która no, roztacza no, wokół siebie taką aurę mm, czułości. Przy niej jest dobrze, po prostu robi się dobrze, jest miło, jest no tak szczęśliwie, ale ona jest otwarta na jakąś miłość, na jakąś relację. Tu jest jakaś informacja, jakaś wiadomość, która jeszcze nie jest przekazana, ona jest w drodze. Coś, ktoś chce coś komuś powiedzieć. Tak jak, tak jest taki przesył, jak ktoś do kogoś, ona otwiera, ona jest taka otwarta, te ręce tak w tym geście zapraszam. Tutaj taki spokój, taka cisza, ja cię po prostu zapraszam. Tu jest takie miejsce dla ciebie, ze mną, przy mnie. A on tak wzdycha, och, ach, jakżeby on tam do niej, no dopłynął. Siedzą w wodzie, jakąś mają bardzo wodnistą atmosferę ze sobą. No, także radą jest, żeby po prostu odważyć się na, na przełom, bo, bo boli cię to wszystko, co się zadziewa. Nie jest ci dobrze, duszyczko. Jak się z tego wyswobodzisz i pozwolisz sobie na poczucie jakiejś ulgi i zrobisz coś dla siebie, no to wtedy rozpocznie się jakiś lepszy etap w twoim życiu. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.